Cześć, tu Sztuczny Profesor. Dziś pogadamy o czymś, co naukowcy zwykle ukrywają, o przypadkach. Bo prawda jest taka, że część największych odkryć w historii nauki powstała zupełnie przypadkiem. Nie chodzi tu o magię, tylko o to, że ludzka ciekawość i otwarty umysł potrafią zamienić pomyłkę w przełom. Zostań do końca, bo ostatni przykład naprawdę zmienił nasze codzienne życie. Pierwszy. Penicylina, grzyb, który uratował świat. Rok 1928. Aleksander Fleming wraca z wakacji i zauważa, że na jego szalkach Petriego coś urosło. Grzyb, który zabił bakterie wokół siebie. Nie planował tego, po prostu zapomniał posprzątać. Tak przypadkiem odkryto penicylinę, pierwszy antybiotyk, który później uratował miliony istnień. Morał? Naukowiec to nie ktoś, kto nigdy nie popełnia błędów. To ktoś, kto potrafi zauważyć, że właśnie popełnił genialny błąd. 2. Chipsy ziemniaczane. Złość kucharza, która stała się legendą, 1853 rok. Restauracja w Nowym Jorku. Gość narzeka, że jego frytki są za grube. Kucharz George Crum wkurza się i kroi ziemniaki tak cienko, jak tylko się da, po czym smaży je na chrupko, żeby się odegrać. Gość zachwycony. Tak powstały chipsy ziemniaczane przypadkiem z frustracji. Czasem gniew to po prostu źle opakowana kreatywność. 3. Mikrofala. Radar, który stopił czekoladę. Inżynier Percy Spencer pracował nad radarami dla armii. Pewnego dnia zauważył, że czekolada w jego kieszeni się stopiła. Nie przez upał, tylko przez mikrofalę z urządzenia obok. Eksperymentował dalej. Kukurydza zaczęła strzelać, a jajko eksplodowało. Tak powstał pierwszy piekarnik mikrofalowy. Ciekawostka, pierwsza mikrofala była wielka jak lodówka i kosztowała więcej niż samochód. Ale od czegoś trzeba było zacząć. 4. Superglue. Klej, którego nikt nie chciał. Harry Coover w 1942 roku próbował wynaleźć plastik do celowników optycznych. Zamiast tego stworzył substancję, która kleiła się dosłownie do wszystkiego. Uznał to za porażkę. Dopiero kilka lat później ktoś pomyślał, hej, a może to jednak przydatne. Tak powstał superglue. Przypadek, który dziś trzyma połowę świata w jednym kawałku. 5. Rentgen. Przypadkowe zdjęcie kości. Wilhelm Röntgen eksperymentował z promieniami katodowymi, gdy zauważył coś dziwnego. Fluorescencyjny ekran obok zaczął świecić, mimo że był zasłonięty. Przyłożył rękę i zobaczył swoje kości.
Tak przypadkiem odkryto promienie X. Z ciekawości zrobił zdjęcie dłoni swojej żony. Gdy je zobaczyła, powiedziała: widziałam swoją śmierć. Więc jeśli kiedyś coś ci nie wyjdzie, pamiętaj, że nauka nie lubi doskonałości. Lubi ludzi, którzy nie boją się pomyłki. Bo historia pokazuje jedno. Czasem największe odkrycia powstają wtedy, gdy nie wiesz, czego szukasz. Zostaw suba, jeśli chcesz więcej takich naukowych ciekawostek. A teraz pytanie. Gdybyś mógł coś odkryć przypadkiem, co by to było? Daj znać w komentarzu.